Siemanko widzowie, w tym odcinku gramy sobie w Brawl Stars. No i próbujemy wbić odznakę. Po tą odznakę plus tam słyszałem jeszcze, że jak się wbije tą odznakę, to chyba jeszcze dostajesz legendarnego Star Dropa. Jak dzisiaj mi się nie uda w tym odcinku, to jutro będzie może drugi part, albo i dzisiaj. To więc gramy, żeby tylko nie było lagów, bo jak będą, to... O nie, o. Dobra, włączyło się normalnie. O, mamy rykoszeta. Oni mają trochę dobry skład. Ale dobra, musimy ich dowalić. Mam hiper doładowanie sobie niedawno, tak kilka dni temu kupiłem. W niedzielę akurat. Dawaj rikoszet. Musimy to wygrać, dawaj rikoszet. No dobra. Musimy mieć jakiś dobry skład w ogóle, a nie jakiś kurde tych. Bo my tutaj nie mamy, na przykład, nie wiem, Amber. Innych na przykład dobrych zadymiarzy, na przykład, nie wiem, Leona czy coś innego. O, mam hiper doładowanie. Dobra, sobie je użyję. Dobra, wygraliśmy pierwszą rundę, ale musimy jeszcze drugą wygrać, żebyśmy dostali star dropa. Dobra, zabijamy. Tego Spike'a trzeba, no, on ma mało HP. O, teraz jeszcze tego RP. Leon ma hiperdoładowanie, dobra. My musimy, dawaj Leon i Rico. Rico, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dobra, jest, wygraliśmy. Dobra. Tak to się robi. O, rzadki, słaby. Dobra, teraz może zmienimy sobie na Bo. A i widzowie, napiszcie w komentarzu, jakiego zadymiarza mam wybrać. Kruka, Sandy czy Leona? Ale chyba Leona. To Leona wybieram. I dobra, musimy teraz wygrać, bo jak nie wygramy, to nie będzie fajnie. Teraz mamy Bo. Oni mają trochę słaby skład. Więc możemy ich pokonać. Najpierw mi się trafiło, że grałem jakimś ten, jakimś takim, co mają tam dobry skład, co mieli Spike'a, Amber i Kruka.
Ale dobrze, Colt. Oj. Chłop najpierw. Dobra, dawaj. Dobra. Colt. O nie. O, nie. Aj, dawaj Nani, dawaj Nani, Nani. Zrób to dla nas. Proszę, dawaj no. Ajaj. Dobra, zrobiłaś to. Nie wiem właśnie, po co jest to. Ten do... Bo, ten gadżet. Gadżet. Dawajcie. Miko zabity, o. Dobra, teraz jeszcze tylko Nani i Stu. Dawaj Nani, dawaj. No czemu nie atakuje? Proszę, są. No, no, dawaj. Dawaj, atakuj tego Stu, jest słaby, no. On ma tylko 5800 ten HP. A ty masz 4800, no ale za to więcej zadajesz, a Stu tylko po 1000 chyba. Zobaczę, czy leży na jakim on poziomie mocy. Dawaj, Boże, jaka ta Nani jest. Nie rób sojuszu z nim. Boże, tak będziecie się bawić. No strzelaj, strzelaj. Jest, dobra, wygraliśmy. Dobra, mamy kolejnego Star Dropa. A, znowu rzadki. Teraz jeszcze gorąca strefa. I nowa odznaka. Ale chyba to wygrałem, zależy jaka mapa będzie. A, to możemy akurat wygrać. Jedyny w swoim rodzaju. O. Mam Surge'a, Nitę i Bo. Dawaj, dawaj, dawaj. Aj, aj, aj. Dobra, idziemy, musimy pokonać Edgarka. Bo ja go nie lubię. Dobra, musimy to teraz wygrać. No nie, no lagi. Dobra, jak przegramy, to przegramy. Czemu ja w ogóle nie strzelam? Dobra, chyba było chyba koniec tego odcinku. To nara. Może dzisiaj będzie kolejny part tego odcinka. To pa widzowie. Czemu? Ale ja mam lagi.